9:30 niedziela. Normalnie to bym się przewracał na drugi bok. Dzisiaj już jestem po pierwszym latanku. Trochę zimno. Ręce zmarzły. Ale myślę, że uda się zmontować jakiś fajny film dla tych, co lubią industriale. Ja idę teraz do firmy, poszukam przetwornicy, gdyż w planie mam dzisiaj jazdę w kierunku Łodzi i poszukanie właśnie jakichś fajnych miejsc, gdzie można coś zobaczyć, obejrzeć, a może i nakręcić i pokazać Wam na YouTubie. Zobaczcie, taki coś przy drodze. I coś do tej Łodzi nie mogę dojechać. Zobaczcie, <laughs> trafiłem na taki oto bunkier. Najlepsze, że ten bunkier sobie stoi niedaleko do mostu. Tutaj słychać nawet, jak pani chyba kotlety robi. No i co? Polatam chwilę dronem i pojedziemy dalej. Generalnie to nie miałem się tutaj znaleźć, ale zobaczcie. A, te kominy. Wow. Podejdźmy bliżej.
Wiecie co, chyba jednak nie dojadę do tej łodzi, bo znalazłem kolejne fajne miejsce po drodze. Przy okazji się okazało, że mój sztik wcale nie jest taki krótki, bo można go dodatkowo jeszcze wysunąć. Tak, no właśnie. No i co? Pochodźmy, zobaczmy. Za chwilę odpalę drona, ale fajne echo. Echo. Słyszycie? Oczywiście. Wszędzie browary. No nie dojadę dzisiaj do tej łodzi. Dzisiaj to jest mój już ostatni punkt na trasie. Generalnie Łódź to była takim celem, ale wiecie, celem bez planu. <laughs> Po drodze spotkałem parę fajnych miejsc. To już widzieliście, ale na pewno z paru z nich zrobię dłuższe filmy, gdzie no, dłużej latam dronem i pokazuję dokładniej te miejsca. Jeżeli ktoś lubi takie industrialno-urbexowe klimaty, to zapraszam na filmy, które pojawią się wkrótce na moim kanale. Dzisiaj czas na obiad, kawka. Dziękuję oczywiście Mundkowi, bo to dzięki jemu mam taki super zestaw, ja swojego się nie dorobiłem. No i co? Jeżeli podobają Wam się moje filmy, lajkujcie, jeżeli nie, to też lajkujcie. Odwiedzajcie kanał i do zobaczenia. Cześć!